Toksyczni rodzice. Kiedy dziecko wypełni nawet najmniejszy błąd u toksycznego rodzica, może usłyszeć odpowiedzi w stylu: to ty się mylisz, ja się nigdy nie mylę, nie filozofuj, nie wymądrzaj się, no dobrze, że ty się nigdy nie mylisz, ryby i dzieci głosu nie mają. Niestety, ale dziecko wychowujące się w takim otoczeniu w przyszłości nie będzie miało własnego zdania. Będzie pełne obaw i posłuszne. Nie będzie wyznaczało granic w lęku i obawie przed tym, że ktoś przestanie je lubić albo kochać. Takie dziecko ma problem z rozwinięciem własnych skrzydeł w podejmowaniu decyzji. Często nie chce albo boi się opuścić swój dom rodzinny, cały czas skupiając się na rodzicach. W życiu dorosłym bardzo mocno zakrywa swoje rany z dzieciństwa, a swoje nieprzepracowane, zablokowane emocje przerzuca w swoim życiu na inne osoby, wskazując winnego zawsze na zewnątrz. Zakładając swoją rodzinę, nieświadomie powiela te toksyczne rodzicielskie wzorce na swoje dzieci i temat niezdrowej relacji ciągnie się pokoleniami. Z drugiej strony, jeżeli takie dziecko uświadomi sobie, że nie chce powielać takiego schematu, to może zadziałać też w drugą stronę, która również jest mocno niebezpieczna i swoje dzieci będzie wywyższał, wychwalał i nienaturalnie sprawiał, aby czuły się lepsze od innych. To w przyszłości tworzy kolejne pokolenie narcyzów, którzy przedmiotowo traktują innych i są pępkiem świata, nie zwracając uwagi na emocje innych, stosując te same techniki manipulacji, które zaczerpnęli od rodziców. Prawda jest taka, że wszyscy żyjemy z konsekwencjami zachowań naszych rodziców. Pytanie, na ile jesteśmy świadomi tych zachowań i na ile potrafimy stawiać swoje granice oraz na ile nie ranimy innych swoim własnym zachowaniem.